Dzisiaj właściwie ostatni dzień lata, dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego, a ja jestem na Skwerze Kapitanów i prezentuję świeżo, świeżo wydrukowaną moją książkę Życie z pasją. Ale w tym Życiu z pasją jest opisany właśnie między innymi Skwer Kapitanów. Pokazane wszystko, jak to było, jak to robiliśmy, jak to się stało, że na Skwerze Kapitanów jest tyle ciekawostek. A jak pokazane, o, tutaj są zdjęcia, kochani, zdjęcia, zdjęcia i zdjęcia. Album, album piękny, pokazane wszystko, co tu się działo. O, tak to pięknie, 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 tak wygląda. O, nawet jest i druga strona, jak tu ta tablica została, sto sześćdziesięciu dwóch kapitanów została odsłonięta. A jak? No wymyśliłem wtedy jedną cumę, którą złapali kapitanowie i było Lego cuma i wszyscy kapitanowie odsłonili właśnie tą tablicę. Jest to tak uwiecznione też na tym zdjęciu. Tak to było, a będzie jeszcze lepiej, jak mi dadzą tą śrubę, która ma osiemnaście i pół tony i tu ją położymy. Jak mi dadzą tą piękną śrubę Solidarności, która ma sześć dziewięćdziesiąt średnicy, ale mam nadzieję, że ją dadzą, bo wtedy będzie jeszcze piękniej na skwerze Kapitanów. Ahoj!